Poruszać się w zakupach online, aby być bezpiecznym. To, co jest wspólnym mianownikiem wielu rzeczy i ciągle o tym powtarzaliśmy, to adres strony internetowej. Pamiętajmy, że kłódka nie jest synonimem bezpieczeństwa i z tą refleksją mam nadzieję, że każdy pozostanie. I tak jak wskazałeś, w pewnym momencie zauważyłeś, nie wyświetlała się kłódka, ponieważ zamieściłam screen z przeglądarki Google Chrome.
Tak, to tutaj właśnie widzimy, widzimy na, na ekranie, jak ten znaczek w przypadku Google Chrome wygląda. I pamiętajmy, co ta kłódka, czy ten znaczek oznacza. To oznacza, że nasze urządzenie, nasz komputer czy, czy nasz smartfon jest połączony takim bezpiecznym tunelem z serwerem, który, z komputerem, który jest na drugiej, na drugiej stronie internetu, nazwijmy to.
Mhm. Dobrze to wytłumaczyłeś, tak, bo tak samo z oszustem może być połączenie.
Tak, tylko że właśnie może to być, może to być sklep internetowy y, prawdziwy, w którym robimy zakupy, ale też za, za tą kłódkę, w cudzysłowie, zapłacił, za ten certyfikat bezpieczeństwa zapłacił oszust, chcąc, y, chcąc pokazać, że tą kłódkę też ma.
Mhm. I jak zapłacił, to mamy przykład, tak oszust zapłacił za tą kłódkę. Mamy tutaj e, fałszywą stronę, która udawała bardzo znany e, portal streamingowy Netflix. No i właśnie zapłacił sobie za ten certyfikat, jak to ujęłeś, więc ta kłódka rzeczywiście nie świadczy o bezpieczeństwie. Większość fałszywych stron niestety też ją ma. I bardzo często otrzymuję pytania, dlaczego oszuści też to robią. Zauważmy, przede wszystkim w naszych smartfonach, że nasze przeglądarki bardzo często informują, jak strona jest nieszyfrowana. Uważaj, połączenie podejrzane, złośliwa strona, podejrzana strona i oszuści po prostu inwestują w swoją wiarygodność. Dzisiaj to jest niemal codzienność, taka um, bieżąca rutyna, że, że strony są rzeczywiście szyfrowane i ta kłódka e, niestety nie świadczy o bezpieczeństwie.
Co więcej, czasem się pojawiają też takie komunikaty, że uważaj, certyfikat strony jest nieważny, tego typu rzeczy.
Dokładnie. To też, to też powinno dać nam do, do myślenia. Natomiast skoro jesteśmy przy kłódce, to warto mieć na uwadze, że ona może nam w czymś pomóc. I tutaj informacja dla tych, którzy wciąż czują się niepewni, jeśli mówią, że, że ten adres strony W W W jest dla nich trudny do rozszyfrowania, że boją się, że nie zauważą jakiegoś znaczka. Tutaj na slajdzie widzimy przykład naszej strony, naszego infosajtu. I rzeczywiście wyświetla się kłódka, bo jest to przeglądarka, którą tą kłódkę jeszcze wyświetla. I co możemy zrobić, żeby poczuć się bezpiecznie, jeżeli nie mamy pewności, czy jest to strona prawdziwa, czy fałszywa? Jeśli korzystamy z komputera lub z laptopa, gdzie jest tam to rzeczywiście łatwe, możemy kliknąć taką kłódkę lub znak graficzny i sprawdzić, na kogo został wystawiony certyfikat. W tym miejscu powinna być nazwa podmiotu, do którego strona należy. Jeśli to byłaby strona fałszywa, ta, ta kłódka by była, to rzeczywiście tu nie będzie oczywiście tej nazwy podmiotu. To będzie jakaś inna, wymyślona przez oszustów. Więc to jest taka rzecz, która może nam dać takie sto procent gwarancji, czy to jest strona OK. Natomiast tutaj widzimy kolejne strony, strony płatności. Jak myślisz, są to strony prawdziwe czy fałszywe?
Tak na to patrząc, trudno powiedzieć, ponieważ no, nie widzimy tego adresu, ale wyglądają tak jak strony czy Przelewu dwadzieścia cztery, czy jakiegoś innego pośrednika, takie, które znamy.
Mhm. Mhm.
Są one dobrze przetłumaczone, są te metody, czyli blik, karty, są też te, te loga, loga naszych banków, więc wygląda to jak, jak prawdziwe strony.
Mhm. Mhm.
Ale mam tutaj takie, takie pytanie do Ciebie.
Mhm.
Tutaj dzisiaj dużo mówiliśmy o płatnościach za pośrednictwem strony internetowej banku. A co myślisz, co jest lepsze, co jest bezpieczniejsze, strona internetowa banku czy aplikacja w smartfonie?
A, mhm. E, no właśnie, to taka fajna refleksja, bo mówimy cały czas o stronach. Aplikacja rzeczywiście daje troszeczkę może więcej bezpieczeństwa z jednego punktu widzenia. Odpada nam ryzyko fałszywych stron W W W. I to, co tutaj widzimy, to są właśnie fałszywe strony, które, tak jak powiedziałeś, trudno powiedzieć, czy są prawdziwe, czy fałszywe, bo ty zwracasz uwagę na ten pasek przeglądarki. E, a aplikacja rzeczywiście sprawia, że nie musimy sięgać do tych stron W W W. I tutaj nie tylko mówmy o, o banku, ale możemy także często korzystać z sklepów internetowych, które też mają aplikacje. Większość bardzo dużych sklepów internetowych, szczególnie tych odzieżowych, kosmetycznych, e, ma te aplikacje i to rzeczywiście, no, z-, zmienia to ryzyko, tak? Rzeczywiście nie musimy korzystać z tych stron internetowych. I jest to dobra opcja.
Czyli pewnie możemy tak podsumować, jeśli korzystamy, znamy jakiś serwis, to, to zainstalujmy aplikację tego, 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 tego sprzedawcy i, i z niej korzystajmy.
Mhm.
No ale oczywiście czasem kupujemy gdzieś poza.
Jasne. Mhm. Tak. Oczywiście sprawdzajmy, co pobieramy, ale tak jak wspomniałaś, jeżeli jesteśmy stałym, e, stałym klientem danego sklepu, to aplikację już mamy, no to wtedy nie ma tego ryzyka, e, że oszust zrobi coś, co zmanipuluje nas i wyłudzi dane. Natomiast tutaj widzimy przykład, e, kampanii phishingowej, czyli takiej masowej akcji oszustów. Tutaj wysyłali wiadomości, es em esy do, e, osób różnych.
Witaj Tomasz, czyli to ja mógłbym taką wiadomość dostać.
Mhm. Mógłbyś dostać taką wiadomość. No i właśnie, jakbyś zareagował, gdybyś dostał imiennego es em es-a? Czy to by sprawiło, że jest to bardziej wiarygodne?
Na pewno tak, na pewno ta wiarygodność takiego przekazu jest wyższa, chociaż co by wzbudziła moją um, um, uwagę, to fakt, że ten adres internetowy, który tutaj się pojawia, to jest Bystrzak in, ang, coś, coś, co, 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 coś dziwnego.
Mhm. Mhm. Mhm.
Chociaż jeżeli wiedziałbym, że dostałbym wiadomość cześć Tomasz, to oznacza, że gdzieś mój numer telefonu musiał wypłynąć.
Mhm. Tak, no i tutaj masz dobrą refleksję, skupiasz się na tym, e, linku, natomiast musimy mieć na uwadze także, że oszuści mogą personalizować, e, wiadomości, dlatego że w tych wyciekach danych są często nasze takie dane jak imię, nazwisko, numer telefonu, więc to też, e, nie powinno usypiać naszej czujności. A jaki był cel oszusta? Oszust tutaj prowadził na fałszywą stronę internetową, której celem było wyłudzenie oczywiście danych i tak, rzeczywiście ten adres był nietypowy. Widzimy kłódkę znowu, ale kłódka nie świadczy o bezpieczeństwie, a o szyfrowaniu, tak jak słusznie już zauważyliśmy.
Co jeszcze warto zapamiętać, że oszuści wykorzystują także takie reklamy, tak jak wskazywaliśmy, ale także inne komunikatory, WhatsApp, Telegram. Nie chcę tutaj wymieniać wszystkich, ponieważ to meritum działania, spektrum działania się nie ogranicza i kreatywność oszustów jest duża. To, co jest popularne, jest po prostu na celowniku oszustów.
Tu jeszcze jedna uwaga. Dzisiaj rozmawiając użyliśmy nazwy różnych marek, różnych firm. To tylko są przykłady, bo to dotyczy całej branży, wszystkich detalistów, wszystkich, tak samo banków.
Dokładnie. Tak. Oszuści podszywają się pod to, z czego chętnie korzystamy. Stąd właśnie sklepy internetowe, dostawcy czy kurierzy paczek i tych przykładów można mnożyć. Natomiast podsumowując, co jest ważne, mam nadzieję, że każdy został z refleksją, że sama kłódka nie świadczy o bezpieczeństwie. Niestety jest to mit dosyć mocno utarty. Sprawdzajmy adres strony W W W. I wracając do tych wielu przykładów, jeszcze coś, co nie padło i może paść. Pamiętajmy o dwuetapowym logowaniu. Banki są dobrym przykładem tego, jak to stosować. Natomiast zauważmy, że oszuści właśnie chętnie korzystają z portali społecznościowych, choćby po to, żeby wyłudzić blika. Dlatego zastanówmy się, czy mamy tam dwuetapowe logowanie, czy nasze konto jest zabezpieczone czymś więcej niż hasło. Warto to ustalić, ustawić, ponieważ jest to bezpłatne, szybkie i rzeczywiście wzmacnia nasze bezpieczeństwo.
Ja, jeśli miałbym coś przekazać, poprosić, żebyście z tego naszego dzisiejszego webinaru coś zapamiętali, to jedna rzecz. Nie śpieszmy się przy zakupach. Czytajmy wiadomości, które dostajemy. Czy to jest powiadomienie, czy jakiś S M S. Skupmy się i, i zastanówmy się. Jeśli to jest powiadomienie, to sprawdźmy, czy kwota się zgadza, czy typ płatności się zgadza, czy, czy nazwa, nazwa sklepu, gdzie płacimy, się zgadza. To są rzeczy, które naprawdę mogą, y, mogą y, nas ochronić przed oszustwem. I tak jak mówiliśmy, te przykłady z przejęciem komunikatorów internetowych, y, też włączmy zdrowy rozsądek, jeśli dostajemy od kogoś wiadomość, prośbę o, o pomoc finansową.